To będzie jeden z najmocniejszych turniejów, jakie do tej pory mieliśmy w historii.
To był pokaz takiej siły.
Już bardzo mocno y, cierpi z powodu potężnych uderzeń.
Rozumiesz, na maksa. Nie ma więcej czasu. Za dużo emocji teraz, żeby od razu ocenić.
Artem, Artem, Artem!
Jan Jacek, top trzy dzisiejszego turnieju. Jak będzie wyglądało?
Artem, Artem, Artem.
E, Mateusz Dyniewicz, ten, Mateusz Mazur.
To z jakiego kraju?
Ja myślę, że z Kazachstanu. Z tego, z krzyżykami.
A, okej, z Gruzji. Davit Maskaladze, tak?
Tak, z Gruzji.
Patryk Lajtos, Davit Maskaladze.
Lajtos, Mateusz Dyniewicz,
Kto pierwszy?
Mateusz Dyniewicz.
Very difficult. It's gonna be a tough tournament. Uh, I don't want to tell who. No, no. I think everybody deserves it. Yes.
Mam nadzieję, że pierwsze miejsce zdobędzie albo Mateusz Mazur, albo Mateusz Dyniewicz.
Ciężkie pytanie. No myślę, że pierwsze może ma szansę Dyniewicz. No myślę, że z Japonii ktoś okay. będzie na drugim.
Mam nadzieję, że znajdzie się jakiś Polak i na pewno Kazach.
Przyznam szczerze, że mocno liczę na występ Węgrów. To może być ten top trzy.
Dawid, stawiam na Dawida dzisiaj.
Pierwsze?
Pierwsze, będzie finał. Każda walka będzie na pewno satysfakcjonująca, wiele emocji. Liczę, że Japończyk tutaj też trochę namiesza i, i dostarczy nam takich innych wrażeń niż te nasze europejskie, które tu oglądamy, ale kibicuję Dawidowi.
Shihan, jesteśmy tuż przed turniejem Kokoro Cup osiemnaście, osiemnasta edycja i dwunastu zawodników. Czego możemy spodziewać się po dzisiejszym turnieju?
No, wygląda na to, że to będzie jeden z najmocniejszych turniejów, jakie do tej pory mieliśmy w historii. To jest pierwsza podstawowa sprawa. Bardzo liczymy na naszych zawodników, szczególnie najbardziej utytułowany Mateusz Dyniewicz. Bardzo jestem ciekaw, jak podoła swojemu zadaniu. No cóż, myślę, że Davit Maskaladze będzie chciał wygrać. Mamy dwóch Japończyków, którzy, trudno powiedzieć, czy Konosuke, czy Kodai będzie lepszy, nie wiem, nie mam pojęcia. Naprawdę stawka jest silna.
I jestem przekonany, że ci, którzy tutaj dobrze się zaprezentują, odegrają bardzo istotną rolę w Mistrzostwach Świata Open. Sam turniej Kokoro Cup oczywiście wchodzi w pełnoletność. Dlaczego się tak staramy? Dlatego, że uważamy, że jest to nasza odpowiedzialność za kolejną generację nie tylko karateków, ale innych młodych ludzi. Robimy wszystko, by dać im jak najlepszy przykład. No i mam nadzieję, że ta praca w przyszłości spowoduje, że Kyokushin będzie tak samo silne jak dziś i te wartości, które nam wpoił Sosai Oyama, będą tak samo ważne, jak były ważne za czasów Oyamy, za czasów Musashiego i wielu innych wspaniałych ludzi, dzięki którym żyjemy w tak dobrym świecie.
Wydaje mi się, że dobrze. Widać, że jest jeszcze dużo do popracowania. No i zobaczymy, co będzie dalej. Myślę, że brak doświadczenia trochę. No i może trochę wydolności, no.
Prawa ręka bezpośredni. Na dystansie, jeszcze.
Maćku, jak ocenisz pierwszą rundę turnieju?
Mieliśmy cztery pojedynki, mieliśmy dwóch reprezentantów Polski. Niestety tylko jeden przeszedł dalej, ale to, to w dalszym ciągu jest pięćdziesiąt procent. Mamy dwóch zawodników w dalszej fazie turnieju, więc jest się z czego cieszyć. I tak na szybko oceniając, no to dosyć ciekawe walki, zwłaszcza walka z Laurynasa z Litwy, z, z Nawazem Kawazowem z Kazachstanu. Szeroki zakres technik, dużo efektownej walki w dystansie, przyjemnie się to oglądało. Z drugiej strony mieliśmy walkę Artema również z zawodnikiem z Kazachstanu, z Rustamem i, i to był pokaz takiej siły, Odporności i, i przede wszystkim kondycji ze strony Artema, który dowiózł tą walkę aż do ważenia i po trzech rundach zwyciężył decyzją wagi.
W tej rundzie również walczył twój brat, Mateusz Mazur. Jak oceniasz jego walkę?
No myślę, że tak jak zresztą mu powiedziałem, zrobił więcej niż mógł. Wszystko zostało zrobione dobrze, mogłoby być tylko, tylko gorzej. Zrobił wszystko, co mógł, z bardzo doświadczonym zawodnikiem. Był w stanie przewalczyć całą rundę, potrafił się obronić w, w kryzysowych sytuacjach, potrafił zmienić dystans. Krótko mówiąc, poradził sobie, no i widać, że jest tutaj na czym budować i jest potencjał na kolejne starty.
Za dużo emocji teraz, żeby od razu ocenić. Strasznie dumny jestem z niego.
Wyczerpujący pojedynek Mateusza Dyniewicza za nami, ale naprawdę pokazał ducha walki, pokazał to, czym jest kyokushin i melduje się w kolejnej rundzie zawodów.
Ciężko, trochę muszę odsapnąć. Teraz szybciutko regenerujemy się i lecimy dalej po swoje. Rewanż z Fekete, półfinał. Chodź.
Kiedy poczułeś, że ta noga u Maskaladze jest naruszona?
Po prostu robiłem swoje na siłę, leciałem. Próbowałem, taka była taktyka.
Mocno low kasy, także o to chodziło właśnie.
Za nami absolutnie emocjonujący ćwierćfinał. Artem Akimenkov naprzeciwko Dawida Maskaladze. Były nadzieje, że może Dawid Maskaladze w tym roku będzie w stanie wygrać Kokoro Cup po trzech drugich miejscach, które w przeszłości zdobywał na tym turnieju. Jednak Artem nie dał mu tego w tym roku ponownie zwyciężyć. Przez całą drugą rundę atakował na nogę i było to widoczne, że Davit Maskaladze już bardzo mocno cierpi z powodu potężnych uderzeń Artema Akimenkowa. I mamy dwa finały polsko-węgierskie. Oglądajcie do końca.
On nie ma siły. Musisz w niego wjechać, rozumiesz? Na maksa. Nie ma więcej czasu. Masz to zrobić. Zacznij teraz mocno. Jest zatkany. Ładuj z kolana, rozumiesz? Mocno. Jazda. Jazda.
Dobra walka, bardzo ciężka. Troszkę jestem już rozbity, ale w finale dam z siebie wszystko.
Artem, Artem! Jest finał, finał!
Jak odebrane zwycięstwo?
Tak, zrewanżowałem się. Dzisiaj już nie było tej mielonki takiej ręcznej, jak było we Wrocławiu. Siła, siła fajna była, wchodziło. Widać było, że dominowałem wagowo i tak siłowo. Także teraz finał Polski.
Jak sądzisz, jaka będzie walka z Mateuszem?
Już kiedyś walczyliśmy na kwalifikacjach do Mistrzostw Świata. Będzie na pewno ciężka walka, ale dam siebie wszystko, żeby, żeby wygrać, bo też się zrewanżuję.
O, ze mną Shihan Remigiusz Karpiński. Przed chwilą Shihan odebrał e, siódmy dan na tatami podczas Kokoro Cup osiemnaście. Jakie to uczucie?
Bardzo przyjemne, wiele lat pracy, zaangażowania, ale przede wszystkim chciałem podziękować Polskiej Federacji Karate Shinkyokushinkai, której członkowie zarządu w styczniu tego roku rekomendowali moją osobę. Dziękuję bardzo Światowej Organizacji, która zaakceptowała tę rekomendację i efektem pracy dla sile organizacji, tworzenia tej organizacji jest dowód uznania i rzeczywistości ten siódmy dan.
Oprócz Shihana dzisiaj swój pas mogli też odebrać inne osoby, które zdawały właśnie. Kiedy odbył się egzamin dla osób, które dzisiaj mogły odebrać swój stopień mistrzowski?
Myślę, że zacznę tutaj prawie od końca, od Artura Prosińskiego. Doświadczenie, ogromna jego praca, wieloletnia praca, ogromny szacunek dla jego wielką drogę, długą drogę karate. Natomiast pozostałe osoby, które dziś odebrały stopnie, stopnie mistrzowskie, egzamin swój zaliczyły dwudziestego ósmego sierpnia w tym roku na letnim obozie Polskiej Federacji. To jest zwieńczenie drogi każdego z nich. Każdy z nich był przygotowany na innym poziomie. Wielu z nich zdawało na różne stopnie, pierwsze, drugie, trzecie dan, takie jakie w Polsce możemy przeprowadzić. Dlatego też ogromne gratulacje za determinację, za przygotowania, za wyzwanie i też ich wieloletnią drogę, bo niektórzy z nich też mają już w historii ponad dwadzieścia lat treningu.
dwa tysiące dwudziesty piąty rok dobiegł końca. Jak Shihan podsumuje ten rok Polskiej Federacji Karate Shinkyokushin?
Oj, bardzo aktywny, aktywny rok. Może zacznijmy od tego miejsca, gdzie jesteśmy. Dzisiaj jesteśmy na Kokoro Cup, także słowo uznania dla Mariusza Mazura, dla Bielańskiego Klubu za determinację, konsekwencje przy organizacji tego turnieju. Natomiast nasz rok był bardzo intensywny. No, Mistrzostwa Europy, yy, które były w Kownie, Mistrzostwa Europy, które były w Debreczynie, następnie turniej Full Contact Karate, które wspólnie z Europejską Organizacją Full Contact Karate rozpoczęliśmy yy, pucharem klubowym w Kielcach. Także wiele wartościowych wydarzeń.
Panie i panowie, oto nowy zwycięzca Kokoro Cup, reprezentant Polski, Bielańskiego Klubu Kyokushin Karate, Mateusz Dyniewicz from Poland.
Ladies and gentlemen,
Nie wiem, co mam powiedzieć. Strasznie jestem z niego dumny. Strasznie jestem z niego dumny.
Mateusz, jeszcze kilkanaście, nawet kilka lat temu oglądałeś Kokoro jako widz, może jako wolontariusz, a dzisiaj debiut w Kokoro Cup Senior i od razu pierwsze miejsce.
Tak, yy, cieszę się z tego. Jest to jakieś tam spełnienie marzeń było. Jak przychodziłem mały, to zawsze patrzyłem, jak Marek i Maciek wygrywają i teraz ja mogłem sam to zrobić i jestem bardzo dumny z tego osiągnięcia.
Jak oceniasz swoje dzisiejsze walki? Która sprawiła ci najwięcej trudności?
Myślę, że każda walka była dosyć mocną walką. W każdej walce miałem trzy rundy po siedem minut i w każdej walce zostawiłem serce.
Jak e, ocenisz swój e, finał? Co było najtrudniejszego w pojedynku z Artemem? Bo nie walczyliście już e, pierwszy raz, tylko drugi, z tego co zdążyłem się dowiedzieć.
Yy, tak, Artem zrobił duży progres od tego czasu, ja myślę, że trochę też. No i myślę, że kolanka Artema były takie dosyć niebezpieczne, no i ta różnica tam dwudziestu kilogramów.
Która też dała ci notabene przewagę.
Tak, no finalnie tak.
Powiedz mi teraz tak, w co będziesz celował, bo patrząc po dzisiejszej kategorii, po dzisiejszej obstawie, dwunastu naprawdę bardzo dobrych, czołowych wręcz można powiedzieć, zawodników w Europie dają takie powiedzmy ciche nadzieje na jakiś całkiem fajny wynik na Mistrzostwach Świata albo Europy Open.
No moim celem są Mistrzostwa Świata Open za dwa lata i zrobię tam najlepszą formę, jakiej jeszcze nie było. Za dwa lata, Mistrzostwa Świata Open. Zapamiętajcie, widzowie.
Tegoroczne Kokoro Cup za nami. Osiemnastkę świętowaliśmy tak, jak powinno się świętować wejście w dorosłość. Świetnymi walkami, świetnymi emocjami, yy, zwycięstwem gospodarza, więc naprawdę było tutaj bardzo dużo niesamowitych walk, niesamowitych emocji, co zresztą mogliście zobaczyć na naszym filmie i zdjęciach, które znajdziecie na fanpage'u Okiem Sportowca. A my widzimy się już niebawem, bo już jutro będziemy na Kokoro Cup Junior, a na relacje z tego turnieju również zapraszamy Was na naszego YouTube'a. Do zobaczenia!
<laughs>